Od wielu lat powiat kościerski w drugiej, trzeciej kadencji realizował ten dzień w postaci wręczania medali Matki Teresy z Kalkuty osobom, instytucjom, stowarzyszeniom, które działały na rzecz osób niepełnosprawnych. I działo się to wiele, wiele lat i myśmy doszli do takiego momentu, gdzie widzieliśmy, że ta formuła się wyczerpała. W związku z tym wsłuchaliśmy się w potrzeby klubów, stowarzyszeń, fundacji i zaczęliśmy rozmawiać z opiekunami, jaka formuła dla przede wszystkim osób chorych, niepełnosprawnych byłaby najlepsza. I wówczas w 2019 właściwie chórem doszła do nas informacja, że chcieliby, żeby było to w formie biesiady, żeby wszystkie stowarzyszenia, kluby czy fundacje, czy organizacje pozarządowe spotkały się z osobami podopiecznymi w formie nawet takiego balu. I to udało się zrealizować w 2020 roku, zaraz miesiąc przed pandemią. Wówczas podopieczni nam dopisali mimo pogody, ale niestety już w marcu przyszła do nas pandemia i jesteśmy właściwie w przerwie dwuletniej. I w tym roku, w 2023, wróciliśmy do tego, co zaplanowaliśmy, dlatego dzisiaj w ramach projektu realizowanego przez Starostwo Powiatowe i Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie realizujemy biesiadę dla osób chorych i niepełnosprawnych z okazji Światowego Dnia Chorego. To się nam udało. Oczywiście program tego jest taki, że najpierw idziemy do kościoła na godzinę 11, składamy nasze modlitwę za zdrowie i tutaj o godzinie 12:15 rozpoczęła się biesiada. Mamy wszystkie kluby, stowarzyszenia, fundacje, warsztaty, które działają na rzecz osób niepełnosprawnych i chorych w powiecie kościerskim. Łącznie jest prawie 300 osób przy stołach, gdzie wspólnie biesiadujemy i bawimy się. I taką właśnie formułę chcieli nasi mieszkańcy, którzy zmagają się z różnymi niepełnosprawnościami i to się udało. Mamy wspaniałych gości. Dzisiaj zawitał do nas też dyrektor Majorek z PFRON-u i tutaj też podkreślę ważną rzecz, że w 2022 roku udało się zrealizować szereg programów i wprost wydatkować środki w ramach PFRON-u na ogólną kwotę prawie 2,5 miliona złotych, które trafiły do osób z niepełnosprawnościami i ich rodzin. Myślę, że w powiecie kościerskim pod względem polityki społecznej i opieki osób niepełnosprawnych Stawiamy sobie wysoki poziom pod względem urzędniczym, ale przede wszystkim, tak jak podkreślam, chylę czoła dla wszystkich opiekunów, fundacji, stowarzyszeń, które na co dzień mają w swoich zasobach prawie pół tysiąca podopiecznych w całym powiecie, bo jest szereg środowiskowych domów, jest dużo klubów seniora, fundacji, które właściwie codzienną swoją pracę, której na co dzień nie widać, poświęcają osobom potrzebującym, chorym czy niepełnosprawnym. Dlatego ten dzień to też takie podziękowanie zarówno dla instytucji, jak i składamy życzenia, żeby to zdrowie mimo wszystko było na tyle dobre, żeby nasi podopieczni mogli żyć w społeczeństwie i aby każdy gdzieś tam przy sobie miał tą dobrą osobę, która w razie sytuacji W jest w stanie pomóc. To jest dla nas najważniejsze. Jesteśmy też dobrze oceniani przez pryzmat instytucjonalności pod względem działalności i zadań Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie i ten dzisiejszy dzień o tym świadczy, że z jednej strony nasi podopieczni chcą się bawić, a z drugiej strony też, bo głosy dzisiaj do nas dochodzą, że to wszystko, co w powiecie realizujemy wspólnie i osobno, daje korzyść.
Ta formuła obchodów Światowego Dnia Chorego w Kościerzynie wyróżnia te obchody, które w różnych miejscach województwa pomorskiego się odbywają i na terenie kraju także. Tutaj dzisiaj połączyliśmy, myślę, że różne placówki, które wspierają osoby z niepełnosprawnością, osoby starsze. I najważniejsza jest tutaj dzisiaj po prostu zabawa i relacja międzyludzka. Trzeba też pamiętać, że po przerwie pandemicznej osoby mogą się spotkać, mogą być razem, mogą się bawić, mogą rozmawiać. Dla nas, decydentów, to też jest okazja, aby rozmawiać o tym, co możemy zrobić, co wymaga jeszcze wsparcia, jak zmieniać dalej postawy społeczeństwa, tak aby osoby niepełnosprawne były naprawdę widoczne, aby mogły w pełni funkcjonować w życiu społecznym i zawodowym.
Dzisiejsze spotkanie jest zorganizowane w ramach prowadzonego projektu Rodzinie w powiecie kościerskim, który obejmuje zadania również związane z wsparciem osób niepełnosprawnych i seniorów. Projekt jest realizowany wspólnie z partnerem, Fundacją Sprawni Inaczej i w ramach akurat wsparcia dla osób niepełnosprawnych i seniorów powstał klub integracji, Społecznej, w którym między innymi powstał Klub Seniora, a również inne działania integracyjne dla osób niepełnosprawnych i właśnie dzisiejsze spotkanie jest jednym z tych działań.
Dobrze, kogo mamy na sali?
Głównie na sali mamy osoby z niepełnosprawnością i seniorów. Są to głównie uczestnicy środowiskowych domów samopomocy, domów pomocy społecznej. Są zaproszone stowarzyszenia i organizacje pozarządowe działające na rzecz osób niepełnosprawnych, seniorów. Zaprosiliśmy również inne organizacje i instytucje zajmujące się bezpośrednio pomocą i wsparciem osób niepełnosprawnych. Również mamy zaproszone osoby uczestniczące w projekcie indywidualnie. Takich osób również mamy ponad 40, gdzie indywidualne wsparcie tym osobom było udzielane.
Na dzisiejszej imprezie są goście tylko i wyłącznie na indywidualne zaproszenia. Dlaczego?
Dlatego między innymi, że to jest większość tych osób, to są osoby uczestniczące w projekcie, o którym wspomniałam, a ponadto nie bylibyśmy w stanie tutaj w tej dużej sali pomieścić wszystkich osób niepełnosprawnych i seniorów z całego powiatu. Więc musieliśmy się zawężyć, a w związku z prowadzonym projektem zdecydowaliśmy się zaprosić indywidualnie, czyli organizacje, czy osoby indywidualne, czy instytucje.
Jak pani ocenia tą formułę, inną formułę niż kiedyś była?
Powiem tak, jestem bardzo szczęśliwa, ponieważ to już dzisiaj któryś z kolei głos, że ta formuła jest zdecydowanie, jak tu jeden z uczestników powiedział, okej, ponieważ te osoby bardzo lubią się pobawić, potańczyć. W formule poprzedniej było to bardziej jako widownia. W związku z tym, owszem, to też był zaszczyt dla osób uczestniczących, ale tutaj to oni są głównymi bohaterami i mają okazję między innymi na spotkania integracyjne, a to pozwala też na integrację społeczną i rehabilitację społeczną.